Dziś kolejna gra z gatunku trzecioosobowych strzelanin, które wyróżniały się fajnymi patentami i klimatem. Ta gra ma na okładce napis Made Man. Nie wiem, kto ją zrobił, nie mam pojęcia, kto wydał, ani w jakim roku się ukazała. Nie będę tego nawet teraz sprawdzał, bo to nieistotne szczegóły.
You saw a fucking Huey. In Carolina? Are you fucking with me?
Well, it wasn't really a Huey, you fucking schmuck.
O tej grze już w okolicach premiery nie było głośno.
It was a chopper. I had these problems, uh, these flashbacks.
Ja jednak zagrywałem się w jej demo, a później, gdy pełna wersja trafiła w moje ręce, przeszedłem ją od początku do końca.
Sorry, Joe. I, I didn't mean no disrespect.
Look, I don't know what the, the side of the chopper, the swamps, the fact that practically every motherfucker I met that day was trying to kill me.
Znaczy od środka do początku, przez koniec, po zakończenie.
I don't know. One thing was for sure. My body might have been Carolina, but in my head, I was back with Mom.
W sumie sam się zgubiłem w tym wywodzie, chodzi mi jednak o podkreślenie już na początku sposobu, w jaki zbudowana jest fabuła Prawej Ręki Mafii, pod jakim to podtytułem wydano Made Mana w Polsce.
That's where this whole fucking thing started. Fucking rat tunnels.
Gra jest niemal epizodyczna w swej konstrukcji, a ostatnim z kryteriów, wedle których szeregowano kolejne misje, jest chronologia.
Keep going. Come on, Joe. You're
Gra rozgrywa się na przestrzeni wielu lat, dla głównego bohatera przygotowano kilka wyraźnie rozróżnialnych modeli, a jego teraźniejsze ja snuje opowieść na tematy mniej lub bardziej bieżące. Bo a to posłuchamy jego wywodu o młodocianych przygodach na jakimś amerykańskim zadupiu. A to nagle roztoczy nad nami wizję wojny w Wietnamie. W międzyczasie postrzelamy w obecnych czasach, bo nasza postać nie siedzi przy kominku z fajką, tylko dalej bierze udział w wydarzeniach. I nagle potrafi nas uraczyć opowieścią o początkach swej znajomości z jednym z mafijnych bossów, którego jedzie właśnie sprzątnąć.
Well, like a lot of guys back then, I signed up for the war, but I wasn't no patriot. I had different reasons.
Całość ma fajny klimat, poszczególne elementy układanki są na tyle proste, że bez problemu wskakują na swoje miejsce. A jakiś zaskakujący etap przeszłości może nagle odwrócić nasze postrzeganie teraźniejszości. To tyle, jeśli chodzi o pracę scenarzystów. Czas pochwalić osiągnięcia gości od rozgrywki. Made Man jest najzwyklejszą w świecie grą T P P, w której idziemy korytarzykiem, zabijamy przeciwników w kolejnych pomieszczeniach, zaliczamy checkpointy, korzystamy ze znajomego arsenału broni, zbieramy pancerze, apteczki i napełniamy licznik szału. Co więc tu przyciąga uwagę? Po pierwsze, cover system. Były to czasy, kiedy powinien być już zrobiony na znanym nam wszystkim obecnie poziomie, a nie był.
Just who the hell had gone through all this trouble?
Miał swoje wady, a mimo wszystko nadawał tym strzelaninom charakteru, gdy nie każdy T P P go miał, a dodatkowo był tylko alternatywą.
I mean, why the fuck would someone want to kill another guy like me?
Po drugie, mamy tu osobny przycisk na wzięcie do drugiej ręki dodatkowego gnata. Jest ich tu kilka rodzajów, ale poza oczywistymi pistoletami czy rewolwerami możemy szpanować parą strzelb albo karabinów.
Things hadn't been going so well that day. I'd been separated from the rest of my platoon. You know, I was trying to catch up to them, but those fucking rat tunnels were calling me Charlie.
Pokochałem to w Punisherze, tu też nie mogłem być obojętny. Nie da się nie lubić gry, w której można chwycić dwa obrzyny naraz.
Shit, I feel like a rat in a
Fucking maze.
W ogóle cały gameplay jest oparty na takim fajnym założeniu, że wszystkie nasze możliwości odzwierciedlają dość realistyczne zachowanie podczas strzelaniny. Nie mówię tu o rozgrywce w całości, bo spokojnie można w biegu zasadzić kilka headshotów. Ale jeśli idzie o ruchliwość postaci, to Made Man kupił mnie takim skromnym, ale wystarczającym repertuarem zagrań. Trzymanie się osłon, kucanie, próby z podwójnym orężem, to wszystko brzmi jak wiarygodny scenariusz. Bez wykorzystywania żywych tarcz, skoków na szczupaka, czy nawet uwielbianego przeze mnie spowolnienia czasu. Takie skrojenie gameplaya bardzo wspomaga wspomniany klimat i warto odpalić tę grę na wyższym poziomie, by trzymać głowę nisko i rozważnie planować dalsze posunięcia.
I recognize some of the guys this morning. Used to work for Philly.
Cenię też autorów za odważne posunięcia i fajne pomysły na rozgrywkę.
Did I tell you my brother Petey had been a nun? Oh, yeah. Awful holding a picture of Petey.
Nie zawsze trafione, ale doceniam inwencję.
Patriotism had gotten worse. This whole
Bywają dziwne etapy przedzierania się przez rzekę, gdy strzelamy głównie do krokodyli.
the other day.
Albo poziom, gdy na celownik bierze nas wrogi snajper, a my mamy na wyposażeniu tylko parę obrzynów.
Up these high positions around the yard, and they used to far away for the shotgun to be of any use. What we hoped for was to keep out of their sights and get to the gates in one piece.
Zgrzytając zębami podczas przemieszczania się od jednej osłony do kolejnej, wiesz, że twórcy zrobili to celowo.
Come on, come on, reload, you fuckers. I can make a run for it.
Jak powiedziałem, doceniam koncepcję, bo gdyby więcej twórców tak kombinowało, to doczekalibyśmy się kilku niezłych odskoczni od standardowego strzelania do drabów w innych produkcjach.
Ducking and diving, Joey. Money. Lots of it.
Najpoważniejszą wadę Made Mana widzicie od dobrych paru minut.
One day I was called to a meeting with Philly.
I pewnie zastanawiacie się, czy ten cwaniak wychwalający grę zająknie się na temat brzydoty omawianej produkcji.
Told me I was gonna help him out with a little problem. Philly decided to make his move fast. He was gonna take out the dog.
Owszem, zająknę się.
He was gonna take control of the family. You were there when all that shit went down?
Grafika, jaką prezentują te nagrania, nie była akceptowalna nawet w czasach ukazania się Made Mana.
Was I okay? Fucking right I was. Let me tell you something, I really made...
Słabe tekstury, niewyraźne postacie, nawet miejscówki zaprojektowane bez polotu.
I'll be seeing you, fellas.
Widzę te argumenty i akceptuję je. Ale nie zmienia to faktu, że w momencie, gdy w to grałem, mój P C najzwyczajniej w świecie nie wyrabiał z niczym lepszym.
Like I said, the feds have been watching this place, so it shouldn't surprise me that they hit us when they did. I've been caught with those plates that day, this whole counterfeit operation would have been blown.
I byłem przyzwyczajony do podobnych koszmarków. Dziś takim grom trochę się wybacza, więc jeśli nie krzywicie się na widok Vice City, to możecie spróbować docenić tę grę za to, co zapewniło jej miejsce w mojej pamięci i własny numerek w zaginionej Gratlantydzie. Tak na rzecz Fundacji Gier Zapomnianych.
When I eventually caught up with the platoon, they'd taken heavy losses and were coming under some pretty heavy fire. I really thought I was a dead man. Hey, I didn't even get your name. Name's Joey. Hey, Joey, I'm Johnny. Johnny Biondo. But everybody calls me Eggs.